Rzeczywiście Konfederacja wnosi projekt ustawy, której proponuje, żeby Sejm wezwał Radę Ministrów do wstrzymania finansowania Ukrainy z pieniędzy polskich podatników. Czy wam chodzi o to, żeby Polska w ogóle przestała pomagać Ukrainie w jej wojnie z Rosją?
Na pewno do czasu, panie redaktorze, wyjaśnienia tej ogromnej, wielkiej afery korupcyjnej na Ukrainie. Jeśli prawa ręka pana prezydenta Zełenskiego, no jest, są duże, wielkie powody do tego, aby sądzić, że bierze udział w aferze korupcyjnej.
Andrzej Jermak, przypomnijmy, to szef administracji prezydenckiej, który został w piątek odwołany ze stanowiska.
Dokładnie tak. I do tego pana do domu wjeżdżają służby specjalne, jest dokonywane przeszukanie domu. No to coś jest na pewno na rzeczy.
Ale nie ma pan poczucia, że...
Dwóch ministrów podaje się do dymisji na Ukrainie.
Nie ma pan takiego przekonania, że z polskiego punktu widzenia...
A my tam prezentujemy 100 milionów dolarów rękami pana ministra Sikorskiego. No to to jest przecież zatrważające. 100 milionów dolarów, pan tutaj mówi o cwaniakach. To właśnie na Ukrainie są cwaniacy, bo oni uczestniczą w tych aferach korupcyjnych.
Ale za te 100 milionów dolarów to my kupujemy.